Cześć, ja nazywam się Michał Mielnik i zapraszam Was na dwieście trzydziesty czwarty odcinek Video Newsa, przy czym on nie będzie typowy, ponieważ tym razem podsumowujemy najciekawsze wydarzenia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania. Rok zaczęliśmy od konsoli, która miała być nowym graczem na rynku. Chodzi o Madboxa, czyli propozycję od studia Slightly Mad Studios, które odpowiadało wcześniej za takie gry jak Project Cars czy Need for Speed Shift. Piękne rendery, piękne obietnice o dużej mocy obliczeniowej, ale tak naprawdę okazało się, że konsola została w fazie renderów i marzeń, a Slightly Mad Studios przeszło do Codemasters. Styczeń był także momentem, w którym rozpoczęły się problemy Huawei'a. Na razie w skali polskiej, ponieważ doszło do zatrzymania szefa sprzedaży Huawei'a oraz pracownika Orange Polska, który uczestniczył w procederze najprawdopodobniej oczywiście szpiegowania na rzecz kraju. Nie ma potwierdzonych dowodów. Polski pracownik z Orange Polska rzeczywiście już wyszedł z więzienia, natomiast jeżeli chodzi o chińskiego szefa sprzedaży Huawei, ten nadal znajduje się w więzieniu i sytuacja jest o tyle nieciekawa, że najwcześniej będzie mógł z niego wyjść w styczniu właśnie dwa tysiące dwudziestego roku. No a Huawei nie miał dobrego roku, jeżeli chodzi o kwestie związane z bezpieczeństwem i z kontaktami z innymi nacjami. No i to się przełożyło też na to, że Huawei nie może współpracować z amerykańskimi firmami od maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Najpierw prezydent Donald Trump wydał taki dekret, potem zostało to podpisane przez Federalną Komisję Handlu. W rezultacie amerykańskie firmy nie mogą współpracować po prostu z Chińczykami w kwestii produkcji urządzeń, ale też i dostarczania własnych rozwiązań i tutaj cierpi najmocniej Huawei w przypadku Androida, który będzie pojawiał się bez usług Google Play. Luty był też miesiącem, w którym ACTA dwa zaczynała powoli nabierać kształtów i wchodzić w życie, choć jeszcze nie w lutym, to tak naprawdę już na przełomie marca i kwietnia okazało się, że te przepisy zostały zatwierdzone przez Parlament Europejski. W rezultacie będziemy mieli całkiem zmienione podejście do tego, jak funkcjonują rzeczy w obiegu w internecie i wszystkie rzeczy mają być filtrowane jeszcze przed wrzuceniem do sieci, by sprawdzać prawa autorskie. No i w rezultacie autorzy teoretycznie będą mogli więcej osiągać, jeżeli chodzi o uzyskiwanie przychodów ze swoich źródeł, ale jak wszyscy dobrze wiemy, te algorytmy nie zawsze działają optymalnie i zdejmują czasami nie to, co trzeba. Ale luty też jest czasem premiery Samsunga Galaxy S dziesięć. No i przy okazji tej jubileuszowej edycji pokazano także urządzenie nietypowe, czyli Samsunga Galaxy Fold, który miał swoje problemy. W kwietniu okazało się, że konstrukcja łamie się i psuje od patrzenia, że ekran nie jest wyraźnie zabezpieczony. No i Samsung podjął trudną decyzję, żeby anulować pierwszą edycję, poprawić to urządzenie i wydać je w nieco lepszej wersji we wrześniu. Teraz je testuję i zobaczymy, czy rzeczywiście jest ono warte uwagi i czy nie psuje się tak, jak no, psuło się przynajmniej w kwietniu. Marzec to z kolei okres, kiedy po raz pierwszy dowiedzieliśmy się o Google Stadia, czyli projekcie grania w chmurze od Google. No i czekaliśmy na to, aby ten projekt pojawił się na rynku aż do listopada, a jak już się pojawił, to z samymi problemami, z fałszywym cztery K, z ogromnym input lagiem, no i też z brakiem możliwości dołączenia do usługi w przypadku części osób, które zakupiło ją przed premierą.
Google oczywiście przepraszało, Google stara się teraz dawać darmowe gry w abonamencie, natomiast widać, że usługa zaliczyła falstart i w przeciwieństwie do usługi Microsoftu no, ma te problemy z działaniem, które rzeczywiście sprawiają, że ludzie raczej nie przejdą na granie na chmurze, przynajmniej na razie. Kwiecień zaczęliśmy od dwusetnego odcinka Video Newsa, w tamtym czasie miałem okazję przeprowadzić go wspólnie z Mikołajem, no i było całkiem sympatycznie. A poza tym w kwietniu zobaczyliśmy też pierwsze detale na temat konsoli PlayStation pięć zapowiedziane przez Marka Czernego w wywiadzie w Wired i wtedy dowiedzieliśmy się, że konsola będzie bazować na dysku S S D, że będzie miała architekturę Zen dwa od A M D, no i będzie dość mocną maszyną, która ma zminimalizować czasy ładowania. Teraz, kiedy już jesteśmy pod koniec roku, wiemy, że mniej więcej to samo czeka nas w przypadku Xboxa, ale do niego jeszcze wrócimy. Tak czy inaczej, nowa generacja szykuje się na bycie platformą dla wszystkich gier, także z poprzednich generacji, bo wsteczna kompatybilność zarówno w PlayStation, jak i Xboxie się pojawi. W maju rozpoczęły się wspomniane wcześniej międzynarodowe problemy Huawei'a ze Stanami Zjednoczonymi, ale też i Samsung pokazał we współpracy z Moskiewskim Uniwersytetem, właściwie Politechniką, rozwiązanie, które wynosi deepfake'i na zupełnie nowy poziom. No i to rozwiązanie jest o tyle niepokojące, że tak naprawdę nie trzeba nawet ruchomego filmu, by odtworzyć mimikę naszej twarzy i włożyć nam zupełnie inne słowa, a wystarczy raptem parę zdjęć. Oczywiście efekt nie jest jeszcze jakoś przesadnie dokładny, ale zbliżamy się do momentu, w którym deepfake'i mogą stanowić poważne zagrożenie dla prawdziwości informacji. W czerwcu zaprezentowano Xbox Scarlett, czyli nową generację konsol Microsoftu. Teraz wiemy, że ta konsola będzie nazywać się Xbox Series X. No i znamy już ten dość podłużny, ciekawy wygląd, który był oczywiście tematem dla wielu zabawnych albo i mniej memów. Tak czy inaczej wiemy, że ta konsola też będzie oparta o architekturę Zen dwa, będzie miała wsteczną kompatybilność i odtworzy wszystkie gry, które dotychczas wyszły na platformy Xbox. No i będzie też mogła pochwalić się dość dużą mocą obliczeniową, cztery razy większą niż w przypadku Xboxa One X. No i prawdopodobnie dostaniemy tu nawet dwadzieścia cztery gigabajty ramu. I to wszystko w dodatku z dyskiem S S D N V M E, który ma odpowiadać za szybki transfer i prawie zerowe czasy ładowania. W lipcu nie było tak dużo informacji, też mieliśmy wakacje od Videonewsa, natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że pokazano wtedy Neuralink. Właściwie Elon Musk przeprowadził konferencję, na której zapowiedziano projekt łączenia mózgu z komputerem, no i to projekt opierający się na włóknach, które są cieńsze od ludzkiego włosa i w rezultacie są w stanie wysyłać sygnały do komputera, ten komputer jest w stanie je przetwarzać, no i ma to dziać się w obydwie strony. Testowano to rozwiązanie na szczurach, były one w stanie pokonywać pewne przeszkody nawet dziesięciokrotnie szybciej, więc jest to jak najbardziej obiecująca rzecz. Natomiast na ten moment jest to wczesna faza projektu i rzeczywiście zarówno Elon Musk, jak i sama firma Neuralink mówi, że poszukuje ludzi, którzy są skłonni współpracować przy tym projekcie. Myślę, że najtrudniej to chyba będzie z pacjentami, bo jest to jednak metoda inwazyjna i trzeba wejść do tego mózgu.
W sierpniu mieliśmy dość ciekawą informację o tym, że ludzie niebawem będą mogli widzieć w ciemności, a przynajmniej jeżeli zrealizuje się projekt, który jest właśnie tworzony na Uniwersytecie w Massachusetts. Chodzi o to, że wstrzykuje się do oka odpowiednią mieszankę, która pozwala nam spojrzeć na promienie podczerwieni, zyskujemy dodatkową falę, dodatkowe pole widzenia. No i rzeczywiście, jeżeli chodzi o rozwiązanie, testowano je na razie na szczurach i były one w stanie rozwiązywać zagadki przestrzenne w ciemności i rozwiązanie utrzymywało się nawet do dziesięciu tygodni. Przy czym na razie jest też podejmowana praca nad tym, żeby rzeczywiście nie strzelać nam w oko żadnym środkiem, tylko rozwiązać to w jakiś mniej inwazyjny sposób. Tak czy inaczej czekają nas nowe możliwości. Kto wie, może w połączeniu z tym inteligentnym mózgiem staniemy się nowym gatunkiem człowieka. Ale przechodzimy do września i nowego silnika, który może zrewolucjonizować podróże. Pisaliśmy o Sabre, który ma być rewolucją, bo łączy on silniki odrzutowe i rakietowe. No i pozwala też za pomocą rurek z dość mocno zmrożonego helu obniżać temperaturę tego silnika z ponad tysiąca stopni na dwadzieścia, czyli taką temperaturę pokojową w mniej niż jedną dwudziestą sekundy. Więc w rezultacie moglibyśmy osiągać tym silnikiem prędkości na poziomie pięć przecinek cztery Macha. W temperaturze pokojowej będzie to około sześć tysięcy siedemset kilometrów na godzinę, a to otwiera nowe możliwości. Z Londynu do Sydney polecielibyśmy na przykład w cztery godziny, z takiego Wrocławia do Nowego Jorku w dwie, dwie i pół, no więc moglibyśmy tutaj mieć do czynienia prawie z, że z podróżami czasowymi. I to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Mniej ciekawą informacją jest to, że C B A wykupiło system Pegasus. W polskich mediach niewiele o tym mówiono, a właściwie mówiono o samym fakcie zakupu, natomiast nie o tym, jak ten system działa. Potem tą informacją podzielił się Niebezpiecznik. No i rzeczywiście wszystko można wyciągnąć z tych telefonów, na których zostanie zainstalowany Pegasus. Rząd zapewnia, że on zostanie wykorzystany tylko w przypadku najcięższych zbrodniarzy, choć oczywiście nie doprecyzowano, o jakie zbrodnie chodzi. Październik był miesiącem, w którym Google mocno <laughs> zaangażowało się w rozwój technologii i ogłosiło przewagę kwantową, czyli sytuację, w której superkomputer kwantowy jest w stanie wykonać operację w znacznie szybszym czasie niż tradycyjny superkomputer. No i te różnice miałyby być spore, bo tutaj Google w przypadku swojego rozwiązania wykonało operację w ciągu trzech minut i dwudziestu sekund, a tradycyjne superkomputery miałyby ją liczyć teoretycznie dziesięć tysięcy lat. No i wszystko pięknie, super, ale okazuje się, że I B M nie zgadza się z tym, że Google miałoby osiągnąć tę przewagę kwantową, bowiem oni wyliczyli, że wykonanie takiej operacji, którą Google zaproponowało, zajęłoby superkomputerom maksymalnie dwa i pół dnia, czyli jeszcze znośny poziom, jeżeli chodzi o super obliczenia, to całkowicie normalny wręcz, ale Google miało też swoje wpadki w tym miesiącu związane już z własnym sprzętem, ale komórkowym. Google Pixel cztery zaliczył sporo wpadek na premierze. Pomijam brak obiektywu szerokokątnego w tym urządzeniu, bo nie jest to najważniejsze w obliczu tego, że możemy odblokować go twarzą nawet gdy mamy zamknięte oczy. No i że ekran nie potrafił się odświeżać w dziewięćdziesięciu hercach, gdy zeszliśmy poniżej pewnego poziomu jasności. Google naprawiło już oczywiście te błędy, jednak no, niesmak pozostał, a seria Google Pixel cztery w tym roku nie rządziła już na przykład tak pod kątem fotografii, jak miało to miejsce wcześniej.
W listopadzie pokazano dwa bardzo futurystyczne rozwiązania. Jedno, myślę, że dobrze grające na nostalgii, czyli Motorola Razr, telefon z wyginanym ekranem, który jest średniakiem, ale wyróżnia się tym, że przypomina tradycyjne telefony z klapką. No i ma tak naprawdę sporo możliwości związanych z tym, że możemy na przykład rozłączyć się, składając ten telefon w pół i jest to na pewno jakaś nostalgia w nawiązaniu do Razera sprzed piętnastu lat. Natomiast drugim urządzeniem jest nowy format dysków stworzony w szkle. Microsoft za pomocą sztucznej inteligencji i lasera drukuje tak naprawdę na szkle kwarcowym dane i jest w stanie tworzyć dyski, które będą przeżywały nawet tysiąc lat i mają wytrzymywać gotowanie oraz tak naprawdę wszystkie trudne warunki, których nie wytrzymałyby na przykład tradycyjne taśmy. Pierwszym filmem, który został zgrany w ten sposób na szklany dysk, jest Superman z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. No i mamy grudzień i tak naprawdę dużo ciekawych rzeczy w grudniu się nie działo. Oczywiście poza tym, że zaprezentowano nam w całej okazałości Xboxa, o którym już wcześniej mówiłem, to pokazano też na przykład telefon Roberta Escobara, który wydaje mi się, że jest jedną wielką kiszką i raczej ktoś tutaj chce nas oszukać na duże pieniądze. No ale za trzysta czterdzieści dziewięć dolarów dostać wyginane urządzenie, to no, chciałoby się z tego skorzystać. Z ciekawostek też warto wspomnieć, że Carrefour otworzył pierwszy sklep, w którym jest w stanie obejść zakaz handlu właśnie dzięki wykorzystaniu automatów, no i systemu komputerowego. Nie ma tutaj tradycyjnej kasy, natomiast wszystko jest podawane przez automaty. No i wydaje mi się, że jest to rozwiązanie, które w obliczu zacieśniającego się zakazu handlu może być przyszłością. Dziękuję Wam bardzo za dwa tysiące dziewiętnasty rok pełen ciekawych informacji i pełen ciekawych materiałów na naszym kanale. Mam nadzieję, że podobały się one Wam tak bardzo jak nam. Podzielcie się w komentarzu najciekawszymi informacjami, jakie Wy z dwa tysiące dziewiętnastego roku wyciągnęliście, już niekoniecznie z naszego videonewsa. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, no i zapraszam na kolejne filmy w dwa tysiące dwudziestym. Cześć!